Nie wiem, czy wiecie, ale już po internecie krążą screeny ze strony aborcyjny Dream Team, co zrobić z płodem po aborcji. Jak to przeczytałam, zrobiło mi się zwyczajnie niedobrze. Jest to obrzydliwe, nieludzkie i to wspierają polscy politycy. Cześć kochani, witam e, wszystkich bardzo serdecznie. Będzie dzisiaj trudno, bo w sumie humanitaryzm w Polsce jest dobry wyłącznie pod granicą białoruską. Humanitaryzm jest potrzebny, jeśli chodzi o zwierzęta. Cała reszta to odpady medyczne. Jeśli chcecie wesprzeć moją pracę, zostawcie proszę łapkę w górę. Pomożecie mi z tymi algorytmami, a teraz już nie przedłużam. Zapraszam. Tak jak wspomniałam na początku, humanitaryzm jest przeznaczony dla nielegalnych imigrantów i dla zwierząt. Nie jest przeznaczony według polityków dla polskich dzieci, bo to, co się dzieje w Szwecji, mnie nie interesuje. Tam jak dziecko po aborcji przeżyje, to się je zostawia i czeka, aż przestanie oddychać. Gdzieś w jakimś pojemniku na odpady. Profesor Bralczyk wypowiedział się, że w języku polskim mówi się, że pies zdycha, nie umiera. Pamiętacie to oburzenie lewicy? Jak to piecko umiera i idzie do nieba przez kuźwa tęczowy most, a bramę otwiera mu jednorożec. I wiecie, ja byłam za poprzednim kompromisem aborcyjnym. Uważałam, że nie powinno się tego dotykać. Było git. Jednak jak patrzę, do czego aborcjonistki nakłaniają kobiety, to bym im wszystkiego zakazała. Oczywiście mówię to w zwykłej złości, bo przecież nie jestem za tym, żeby decydować za drugiego człowieka. Jednak jak wam przeczytam, co oni piszą w dużej mierze do nastoletnich dziewcząt, to albo jeśli macie w sobie trochę empatii, będziemy tutaj wszyscy płakać, albo wszyscy zaczniemy przeklinać, że takie rzeczy promuje na przykład minister Kotula. Ale słuchajcie, chcecie się dowiedzieć, co zrobić z płodem po dwunastym tygodniu ciąży? Już wam czytam. W zależności od własnych potrzeb i emocji, rozmiaru płodu i innych czynników możesz zdecydować się na spuszczenie płodu w toalecie, zakopanie lub pogrzebanie go, czy na zadzwonienie po pogotowie, które płód zabierze. Mało? Spuszczenie w toalecie jest to rozwiązanie najprostsze, jednak może zdarzyć się tak, że płodu nie da się spuścić w toalecie. Każda osoba w zależności od wysokości własnej ciąży może starać się ocenić, czy da się to zrobić, czy nie. No bo jak płód, dziecko jest za duże, może w tej toalecie się nie spuścić. Zadzwonienie po pogotowie. Jeśli nie mamy gotowości, aby zajmować się płodem samodzielnie, możemy po jego wydaleniu zadzwonić po pomoc medyczną. Ochrona zdrowia jest zobowiązana Ci pomóc i zadbać o Twoje zdrowie bez względu na to, czy zrobiłaś aborcję, czy poroniłaś samoistnie.
Tutaj troszkę huma- humanitaryzmu wpadło, jednak nie na długo, bo posłuchajcie dalej. Jeśli podejmiemy decyzję o zakopaniu płodu, warto wcześniej się do tego przygotować. Przed rozpoczęciem aborcji wykopać dość głęboki dół w wybranym miejscu. Po poronieniu możemy być zbyt zmęczone. Warto też wcześniej zastanowić się, gdzie to miejsce ma się znajdować. Czy mamy na przykład własny ogród, czy też musimy wybrać się gdzieś dalej. Solidne opakowanie płodu ogranicza także ryzyko rozkopania przez zwierzęta. Zakopanie płodu to jest skuteczna i bezpieczna metoda ukrycia aborcji przed osobami trzecimi. Może zminimalizować ryzyko zainteresowania organów ścigania, a to także na pożegnanie się i zamknięcie procesu aborcji, którego niektóre osoby po prostu potrzebują. Zakopanie szczątków daje możliwość odwiedzenia wybranego miejsca. Ale dalej jest tylko lepiej. Wyrzucenie szczątków do śmietnika także jest możliwe. Warto jednak zadbać o to, by były szczelnie opakowane tak, aby na wywozie śmieci nic nie wzbudziło podejrzeń osób je wywożących. Szczelne opakowanie zmniejsza też ryzyko rozszarpania przez zwierzęta. Jeśli myślicie, że to koniec rad, które promują ministrzy tego kraju, to słuchajcie, co zrobić, jak czujemy wstręt do wydalonego płodu. Dla wielu osób problemem może być konieczność dotykania tkanek płodu. Jeśli chcesz tego uniknąć, przygotuj wiadro lub miskę, która jest wyłożona na przykład workiem na śmieci. W takiej sytuacji płód wydalamy do tego wiadra lub miski i potem owijamy workiem lub folią bez konieczności dotykania tkanek. Jeśli decydujemy się wyrzucić płód do śmietnika, warto zadbać o to, aby w worku nie było dużo krwi. Ja bym im napisała tak. Jak idziecie ze swoim psieckiem na spacer i zrobi kupę na trawniku i zbieracie ją przez worek, to tak samo możecie zrobić z płodem. Lepiej by zrozumieli na takim przykładzie. A wiecie, że te same osoby, jak zdechnie im pies, to go pochowają albo za pięć stów zrobią sobie z jego prochami medalion? Tak, to są, są takie możliwości. Ostatnio przeczytałam, że po aborcji dziecko przeżyło w Polsce i zaczęła, zaczęto jego reanimację. Lewica pisze, że reanimować, nie reanimują płodów w Szwecji, nie podejmują się takiej reanimacji, nie dają też dziecku morfiny, bo zastrzyk może je boleć. Żukowska napisała między innymi, że w Szwecji płodów ze znakami życia się nie ratuje, a to nie jest tak, że krzyczeliście, że dziecko jest dopiero wtedy, kiedy jest poza organizmem matki, to znaczy, że dziecko urodzone przez cesarskie cięcie, a nie naturalnie też jest płodem.
Jak można stawiać życie ludzkie niżej niż, nie wiem, życie zwierząt, zaburzać jakiś taki porządek świata? Jak można walczyć o to, żeby nie abortować kotów albo dbać o lochę z dzikami, a ludzi uczyć, że płoda w drugim trymestrze ciąży można wydalić do wiadra i zakopać w ogródku? I zastanawia mnie jedno, kto to finansuje cały ten Dream Team z Kotulą i innymi psychopatkami na czele. Bo zauważcie, że oni działali nawet za czasów PiSu i nic im nie zrobiono. Tak jak dla mnie to bardzo dziwne. Nawet Patryk Słowik, który serce ma po lewej stronie, zwrócił uwagę Żukowskiej i napisał: Pani posłanko, płód z oznakami życia funkcjonujący poza organizmem matki to dziecko. Serdeczności. A ta wariatka, wiecie co mu odpisała? Że to zależy od wieku tego płodu. Grzmi się teraz o tym, że przesłanka psychiatryczna będzie umożliwiać aborcję do dziewiątego miesiąca ciąży. Ja już o tym od dawna mówię. I zacznie się wyszukiwanie pro, proaborcyjnych psychiatrów, bo w Polsce nic nie może działać dobrze. Nawet w psychopatycznej Szwecji jest specjalna komisja, która decyduje o takich aborcjach w wysokiej ciąży. A u nas każdy psychiatra. Za czterysta złotych będzie się dało załatwić wszystko. I nie wiem, czy jak posłanka lewicy będzie leżeć na ulicy, trzeba ją reanimować, czy można zostawić, aż przestanie oddychać, a później ją do wiadra. Czy jednak zależy to od wieku płodu? No dla mnie czterdziestoletni płód to dalej płód i spokojnie można zostawić. I żeby nie było, ja rozumiem kobiety, które nie chcą być matkami. Rozumiem. Rozumiem kobiety, które tej aborcji potrzebują. I stać przed takim wyborem jest trudno. Czy podjąć decyzję, aby dziecko z organami na wierzchu się urodziło, czy bardziej humanitarne jest dokonanie aborcji. To są ludzkie dramaty i właśnie to powinno należeć do kategorii ludzkich dramatów, a nie jak to przedstawiane jest na stronie internetowej aborcyjnego Dream Teamu, porównywanie to do, nie wiem, wyrwania zęba. Hołownia płacze, że mu córki do katolickiej szkoły nie przyjęli, a nasze dzieci mają wychowywać się w publicznych placówkach, w których urzędują panie z lewicy. Ja dziękuję bardzo. A do was, rodzice, mam jedynie taką prośbę, aby rozmawiać z córkami, aby czuły, że w tak trudnym momencie mogą przyjść do was, nie do ministry Kotuli czy aborcyjnego Dream Teamu, żeby wiedziały, że niezależnie od tego, co się stało, mogą liczyć na waszą pomoc. Jakiej decyzji by nie podjęły. Nie może baba z internetu czy polityk mieć większego zaufania od waszych dzieci niż wy sami. Zróbcie tak, aby dziecko nie bało się waszej reakcji, a wiedziało, że to w was będzie miało jak największe wsparcie. Czy jeśli chodzi o przerwanie ciąży, czy wychowanie dziecka. Dajcie znać, czy to wszystko powinno być legalne. Dlaczego PiS nie zdecydował się sprzeciwiać takim aborcyjnym Dream Teamom? I kto według was to wszystko sponsoruje? Czekam jak zwykle na wasze opinie w komentarzach, a ja was buziam. Pa!